Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Łowca Sekretów. A w dzisiejszym odcinku bierzemy się za znajdowanie znajdziek w jaskini lodowca w grze Rise of the Tomb Raider. Nie przedłużając, zapraszam was serdecznie do obejrzenia tego odcinka. W jaskini lodowca znajdziemy jeden grobowiec, 3 artefakty, 4 dokumenty, jeden obóz oraz jedną mapę archiwisty. Po dotarciu do jaskini zjeżdżamy na dół i od razu idziemy w prawo. Po dostaniu się na górę znajdziemy dokument.
Przekroczył ziemię Rusów. Nie mogę oprzeć się uczuciu, że szydzi ze mnie. Czeka, aż będę jeden dzień jazdy od niego, a następnie rusza dalej.
Cholera, będzie zimno.
Idąc dalej, po lewej stronie znajdziemy artefakt.
Kościany grot strzały. Widać tu rękę mongolskiego rzemieślnika. To była gwiżdżąca strzała. Mongolscy łucznicy używali ich, by wystraszyć i zdezorientować wrogów, strzelając nad ich głowami.
Zamiast popływać prosto, popłyniemy w prawo. Po dotarciu na lodowy brzeg znajdziemy kolejny artefakt.
Pajza. Swego rodzaju paszport. Jej posiadacz był przedstawicielem władzy cesarstwa mongolskiego. Napis głosi: mocą nadaną przez wiekuiste niebiosa z rozkazu imperatora ci, którzy nie okażą szacunku, dopuszczą się obrazy.
Idąc zgodnie z linią fabularną, znajdziemy obóz. W drugiej części jaskini lodowca znajdziemy grobowiec. Żeby tam dotrzeć, należy wejść na kłodę i skoczyć na lodową ścianę za pomocą czekana. Teraz możemy skoczyć na bukszpryt.
Coś tam musi być.
Po dotarciu na miejsce przekręcamy tą dźwignię za pomocą czekana. Zanim rozwiążemy zagadkę, po prawej stronie przy szkielecie znajdziemy dokument.
Jest unieruchomiony. Lód się załamał i pękła stępka. Nieważne.
Po zebraniu dokumentu wspinamy się na górną część statku i skręcamy w lewo. Na samym końcu drogi skaczemy na bryłę lodu.
Tak, udało się.
Po odblokowaniu tej części wspinamy się na górę. Po dotarciu używamy mechanizmu za pomocą czekana. Używamy tego mechanizmu do końca i szybko bierzemy się za skok na złote wiadro. I w taki oto sposób możemy pójść dalej.
Udało się. Teraz muszę się dowiedzieć, co tam jest.
Używamy znowu czekana, żeby się wspiąć znowu na górę. Trzymamy się krawędzi i idziemy w prawo. I w taki oto sposób dotarliśmy na miejsce. Na miejscu znajdziemy dokument,
Gotowe. Umrzemy tu przez Karaldusa i szaleństwo zakonu Trójcy. Mój
mapę archiwisty Oraz księgę. Dzięki tej księdze odblokujemy pradawne umiejętności.
W tej księdze wyszczególniono techniki łucznicze wrogów Cesarstwa Bizantyjskiego.
Po lewej stronie znajdziemy zjazd na dół. Po dotarciu obracamy się w lewo i znajdujemy kolejny artefakt.
Bizantyjski medalion. Pięknie emaliowany. Ten wizerunek został zniszczony. Zdaje się, że przedstawiał proroka. Musieli kryć się ze swoją wiarą.
Idąc zgodnie z linią fabularną, po prawej stronie znajdziemy kolejny dokument.
Szaleniec nie daje za wygraną. Nie wiem, co go motywuje. Przemierzamy.
I tak znaleźliśmy wszystkie sekrety w jaskini lodowca. To tyle na dzisiaj. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. W następnym odcinku bierzemy się za kompleks radziecki w grze Rise of the Tomb Raider. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z serii Łowca Sekretów. Na razie i cześć! Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!